Eksplorujemy wodospad!
Gościu śmieje!
Hejka wszystkim, witam Was bardzo serdecznie w przecudownym odcinku, w którym przetestujemy Hondę C R F sto pięćdziesiąt L, która głównie jest możliwa do spotkania w Indonezji. Nie wiem, dlaczego akurat tutaj nie dowiedziałam się tego, ale pewnie możecie się tego dowiedzieć z internetu. Ta Honda ma aż trzynaście koni mechanicznych, czyli o cztery konie więcej od naszego Hondziaka. Honda już czeka u nas pod hotelem i bierzemy się za testy. Pierwsze pojedziemy nią na wodospad i przetestujemy, jak w ogóle się nią jeździ po drogach.
Możliwe się testuje kaski. Jak to wygląda.
O, this one is okay, I think. Yes.
Właśnie dogadaliśmy, jutro o dwunastej przyjeżdża do nas Hondzinka. Tutaj stoi petardka, patrzcie na to. Zaraz wam ją pokażę z bliska. Tak to się prezentuje. Hondzinka jest na wtrysku. Podobno trochę tutaj wszystko ma guzik, a nie, inny guzik jednak jest niż ta nasza sto dwudziestka piątka. O, widzę, że ma tu licznik. Też mogłem dokupić licznik, ale niestety tego nie zrobiłem, bo założyłem sobie zwykły licznik motogodzin. Nie potrzebuję, żebym mierzył kilometry. O, patrzcie, jak tu widzicie, mamy tutaj cztery tysiące dwieście przebiegu, więc bardzo mało jak na taki motorek. sto motogodzin chyba nawet nie ma.
W tym momencie Szkrabzilla się pakuje i po prostu już wychodzimy, prawda?
Tak jest, Hondziak już czeka.
No to dawaj! Patrzcie, tak wygląda kluczyk do naszej Hondzinki. Marzy mi się spalenie gumy, więc jeżeli znajdę jakieś bezpieczne miejsce, to na pewno zobaczycie to w tym odcinku. Tak wygląda traska, która prowadzi do recepcji naszego hotelu. Milion schodów. Ale my nie jesteśmy dziadkami, więc nie narzekamy. Szkrabzilla powoli się przemienia w dziadka i już zaczął coś tam podjękiwać.
Powiem wam tak. Bycie dziadkiem masz na myśli osobę, którą jest na przykład w naszym wieku i nie chce się jej chodzić, bo nie mówisz tu o osobie, która jest, nie wiem, powyżej pięćdziesiątki, tylko właśnie mówiąc dziadki masz na myśli osobę po prostu leniwą.
Tak. Tak.
Bo to, że ktoś ma dwadzieścia lat, nie znaczy, że chce mu się tu chodzić, a ja znam bardzo wiele takich osób, które by tutaj płakały wręcz na myśl o wychodzeniu tutaj codziennie.
Kolejne schody, guys. Uwaga! Zobaczcie teraz Hondzinkę.
Tam stoi, za tą, za tym suwem. Ding! Ding!
Something new.
Ding! Patrzcie, widzieliście kiedyś taki, widzieliście kiedyś taki motor tego typu ze stopkami dla drugiej osoby?
Cieszy mnie to bardzo mocno, powiem wam.
Bo ja ogólnie u nas nie widziałem takiego motoru.
Mega się cieszę, mega się cieszę. To będą dwa przecudowne dni z Hondą, bo wypożyczyliśmy ją aż na dwa dni, także będzie się działo.
Zwróćmy uwagę na osprzęt, jaki tu mamy. Patrzcie, zawieszenie Showa, konkretne. Tutaj widzicie napisik Showa. Niestety bez regulacji, ale myślę, że tutaj nie jest to potrzebne. Widzę tu jakiś znaczek Brembo, aczkolwiek hamulce są Nissin, czyli Japonia, wszystko Japonia.
W pierwszej kolejności kierujemy się do wodospadu Tibumana Waterfall. Rozpoczęliśmy naszą podróż na Hondzince. Honda idzie jak zła.
Piątkę zapiąłem! Patrz, jaki tuptuś tam jest.
Nasza destynacja jest już bardzo, bardzo blisko. Central Parking. Gościu nas nagania, żebyśmy sobie zajechali. Oczywiście, że tak. A my oczywiście sobie zajeżdżamy Hondzinką, bo jakby inaczej. Patrzcie, jak się prezentuje Hondzinka. Przepięknie. Dojechaliśmy już do naszego tutaj miejsca. W ogóle śmieszna sytuacja, bo Wiktor poszedł ze mną na koło i jechał po prostu za nami taki ziomek na skuterku. Tu jechaliśmy tutaj, okazało się, że on też tutaj jechał na wodospad i on mówi, że on był w szoku, że on myślał, że dostanie ataku serca, jak to zobaczył. Eee, po angielsku wszystko rozmawiam i tak dalej, a w pewnym momencie mówię, dobra, to idziemy kupić bilety. A ten ziomek takie, że o, jesteście z Polski. I nagle okazuje się, że jest z Polski. Kupujemy bilecik.
No, you didn't take me.
A w Tajlandii każdy ma to w dupie. Można sobie palić, można, nie wiem, robić cokolwiek, jest o wiele taniej. Jest może tak samo jak na Bali, albo może i taniej.
Tak?
No i no jest fajne życie tam. To Bangkok bym polecił tak na Tajlandię przejechać się.
Udało nam się dojść do wodospadu. Bardzo ładnie się prezentuje.
Jak widzicie, właśnie eksplorujemy wodospad. Aż Tranquilla tonie. Po to, żeby wam to pokazać.
Ah, ciężko się pływa z telefonem. Trochę jak jazda na kole z telefonem. Easy, easy over. Wiecie, jak u nas są na przykład, nie wiecie, zabudowy pod żużel, nie wiem, zabudowy samochodów pod różne rzeczy. Tak samo tutaj mamy zabudowę skuterka, na przykład tak jak ta, proszę. To jest zabudowa surferska, tu się wkłada deskę, tu się ją dociska, no i sobie jedziecie z deseczką pięknie. Można też spotkać zabudowy na przykład na te takie, wiecie, nie wiem jak to się nazywa, kartoniki na jaja. Wszystko to robią na skuterkach, więc powiem wam szczerze, że można się czegoś od nich nauczyć.
W ogóle patrzcie, że tutaj są aż trzy łącznie z naszą Hondzinki C R F. Jedna, druga i trzecia. A teraz idziemy szukać Oliwciak ze względu na to, że dojechaliśmy do beach baru w Canggu i tutaj mieliśmy się spotkać dwadzieścia pięć minut temu, ale niestety były strasznie korki i dwie zamknięte ulice po drodze.
Jedziemy właśnie w trójkę na skuterku. Wow!
Wracamy z miejsca, które po prostu nie przypasowało naszym gustom.
<laughs> Gościu śmieje. Nie zatrzymuje się, bo nawet nie może, bo nie ma takich dobrych hamulców, żeby wyhamować trzech ludzi.
Jesteśmy po pierwszym dniu jazdy na Hondzince i słucham twoje odczucia na temat jazdy nią.
Powiem tak, jeżeli chodzi o ogólną jazdę i o tak jakby dopasowanie motoru do, do, do jeźdźca, to jak się na niej siedzi, wygodność, ogólnie jazdy na tym motorze to jest naprawdę fajnie i czuję się na nim dużo pewniej niż na tych skuterkach, które tutaj są. Hamulce naprawdę dobrze działają, serio, są jak w K T M, albo nawet lepsze bym powiedział. Idealnie działają. Prowadzi się też super, zawieszenie jak na tutejsze potrzeby, ogólnie to jest motor taki głównie tutaj chyba drogowy, jak mi się wydaje, raczej mało kto tutaj jeździ enduro nimi, ale jakby się chciało przejechać przez jakiś leśny terenik, czy nawet pojechać na jakąś górkę, to można ten motor wykorzystać też i tam.
Motor jest dosyć słaby, dosyć ciężko się wkręca na obroty, to na pewno. Ma, ma mocny dół, wydaje mi się, że ma dosyć sporo newtonometrów, bo jeżeli chodzi o ten pierwszy moment, to na jedynce on rusza natychmiast. Może też tak skrzynia biegów jest dobrana, że bo ta jedynka jest też krótka. Ale co, ogólnie motorek jest bardzo fajny i mogę wam go polecić, jeśli chcielibyście nim tu jeździć. Minus jest też taki, że nie macie pojemniczka na rzeczy, tak jak w skuterkach tutaj. Ale jeżeli chodzi o samą przyjemność z jazdy i takie prowadzenie, to prowadzi się go dużo lepiej niż, niż te skuterki. Przynajmniej dla mnie.
Put all your stuff away and check out for the day. There's no time to waste when it's one hundred degrees. Burns under my feet. Won't you have a drink with me? We, we head into town, see what it's about. Barely need a shirt, though the sun has almost set. Make the most of it. I know we will dance and sing. There's a heat wave.
I robimy testy, jak Hondzina idzie na koło. Wow!
Tracę równowagę, przez to jest nierówny asfalt.
Tutaj został szkrabdziela strąbiony przez skuterowców.
Już tu
Tak?
pokażę dwa paluszki.
Pokaż, co potrafisz. Bro. Wow! Tak więc wiadomo już na pewno, że Hondzinka idzie na koło. Ej, ja mam takie wrażenie, że ta Honda ma takie przełożenia. W sensie, że ta jedynka w tej Hondzie jest tak słaba, jak w naszej Hondzie dwójka.
Nie, nie.
Nie?
Nie, i tu jedynka ma aż za mocny dół, a dwójka jest znowu od razu już tak jakby na dłuższy bieg, żeby to był, no nie?
Aha.
Jedynka jest krótka, a dwójka jest od razu taki do, dużo dłuższy bieg.
To ta jedynka bardzo cicho w ogóle chodzi, ten motorek. Strasznie cicho.
To jest jakiś zamulony motor, on nie ma trzynastu koni na pewno. To jest niemożliwe.
Pokaż mi teraz.
No to masz.
Boję się tego. Przyjechaliśmy na kolejną miejscówkę, na której będą tutaj próby jazdy na kole, palenia gumy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie.
I powiem wam, że tutaj te drogi są tak bardzo wąskie, że jestem całkowicie nieprzystosowana do tego. Jeszcze nie jestem jakąś pro-riderką na kole i najbezpieczniej się czuję, jak droga jest najszersza, jaka może być. Szkrabzilla jeszcze chwilę potrenuje i będzie tutaj normalnie wheelie bez jednej ręki sadził. Ale musicie wiedzieć, że ta Honda jest turbo, turbo słaba. Drogi tutaj są no, bardzo uczęszczane, szczególnie przez skuterki, jak widzicie. Szkrabzilla tam czeka na swoją kolej. Chyba zapiął dwójkę. Ziomeczkowie tutaj przejeżdżają i się śmieją, podziwiają jazdę na kole. I co, Szkrabzilla, powiesz o Hondzie?
Po chwili jazdy już coraz lepiej łapię balans tutaj na tym motorku. Ale powiem wam, że za każdym razem jak ktoś przyjeżdża i widzi mnie na kole, to wydaje się być bardzo zszokowany, co najmniej jakby widział pierwszy raz w życiu jazdę na kole. Mimo tego, że jest tu miliard skuterków, nie są to wheelie boysy.
O, nowy trik! Szkrabzilla będzie tutaj kolankiem na siedzeniu, próbuje. Powiem wam teraz taką ciekawostkę, a mianowicie Indonezja, czyli kraj, do którego należy Bali, wyspa Bali, składa się z ponad siedemnastu tysięcy wysp. Super.
Czas. O, pani Jak widzicie, mamy tutaj tę Hondzinkę.
To mi się podoba.
Teraz opowiem wam ogólnie o jej sprzęcie. Tak najlepiej jak potrafię. Więc co, z ciekawych rzeczy, która jest też w naszej Hondzince, jest to, że mamy tutaj wtrysk. Jest to system na pewno lepiej działający niż gaźnik i dużo bardziej energooszczędny, nie energo, tylko yy, paliwo oszczędne, że tak powiem. Dużo mniej motor dzięki temu pali, ale też przystosowuje się automatycznie sam do wysokości, temperatur i po prostu nie musimy się bawić z dyszami, tylko po prostu sam się tutaj ten wtrysk dostosowuje i reguluje sobie tam ilość powietrza i paliwa tak jak potrzebuje w danym momencie. Mam tutaj motor oczywiście na y, kołysce, jak to w Hondzie. Nawet takie motorki y, robią na kołysce, w sumie, w sumie nie wiem dlaczego, bo tutaj jakieś takie ulepszone zawieszenie jest lepsze, ale może po prostu taki już mają system, że nie robią w ogóle P D S-a, tak jak w K T M-ie Enduro.
Widać, że po prostu działają. Śmiesznie umieszczony tutaj jest pojemniczek na płyn hamulcowy tylny, bo jest tutaj, a nie jest w takim zbiorniczku jakby z połączonym tu. Tu widzicie, idzie wężyk połączy-, łączący ten zbiorniczek z tym popychaczem, z pompką i tutaj mamy zaciski Nissin, konkretne. Bardzo dobrze działają hamulce. Zawieszenie Showa, jak to w Hondzie, tak fabryka robi. To samo jest w Hondinie, tylko że dużo gorsze. Nie pamiętam tej drugiej nazwy tych odwróconych zawieszeń, ale to jest już to lepsze zawieszenie. Ale też motor jest dużo większy, więc y, ogólnie musi mieć też dłuższe lagi. Popatrzcie na te ogromne koła. Ale w sumie nawet przez to, że ma takie ogromne koła, no nie? Nie wydaje się, że jest jakiś, że na przykład te koła są za duże dla, dla niego, no nie?
No nie, bo ogólnie on jest długi jest ten motocykl.
No on w, w ogóle, jakby miał duży silnik, to mógłby być w sumie jak duża krosówka praktycznie, no nie?
No.
Trochę mocniejszy. W ogóle minus tutejszych praw. Ogólnie praktycznie wszystkie skutery i motory mają też tablicę z przodu. To ogólnie ubrzydza trochę motory. Nie wiem w sumie dlaczego tak jest, ale ogólnie tak jest. A to nie wiem, to jest, wydaje mi się, że to jest jakaś data ważności tej rejestracji, że tu co jakiś czas trzeba takie coś robić. Może to jest jakiś przegląd? Nie wiem. Fajna możliwość jest też to, że tutaj mamy tutaj taki uchwycik na telefon zakręcany. Możemy sobie tu zakręcić. Tu widzę, że jest jeszcze ogólnie gniazdo U S B, więc w sumie tutaj pasowało mieć króciutki kabelek, żeby on ładował. Gdzieś tam jest podłączony to do akumulatora.
Śmiesznie, nie wiedziałam, że takie coś tutaj jest.
No jest tutaj, o tu można to nawet zamknąć tym. O, tu idzie kabelek, tu macie wejście U S B.
Patrzcie tutaj.
No fajne. Jak przy takim motorku to jest to coś niespodziewanego, ale to jest chyba raczej jakieś customowo zrobione, bo raczej oryginalnie nie ma czegoś takiego tutaj. Fajna jest to opcja z tym uchwycikiem, bo tutaj jednak głównie jeździ się tymi skuterkami, a dużo gorzej jest wyciągać co chwilę telefon i sprawdzać, tak to sobie tu kładziecie i nie wiem, macie tak jakby mapkę zintegrowaną w skuterze, więc dużo fajniej się z tymi wygodniej jedzie. Na sto, na sto skuterków, ym, na przykład, nie wiem, jak byliśmy ostatnio w Beach Barze, nie wiem, może by z dwie, trzy Hondy.
No ale to i tak było wow. To był ogólnie beach bar w Canggu, gdzie większość młodych ludzi tam mieszka i surferzy tam mieszkają. Więc to i tak było dla mnie takie wow, że aż trzy Hondy w beach barze. Coś niespodziewanego.
Jeżeli chodzi o jakieś takie tripy, szczerze mówiąc po asfalcie, znaczy ja ogólnie jakbym miał wybierać do wyboru, mieć dwa motory, to bym wybrał ten, bo mi się jeździ, czuję się na nim dużo pewniej niż na tych wszystkich skuterkach, co tutaj jeździłem. Ale na przykład Yamaha N-Max, której też u nas nie ma, też naprawdę się fajnie nią jeździło, powiem wam, i jeszcze mocniejsza wydaje mi się w ogóle jest od tego. We dwójkę tak idzie, że w ogóle nie czuć, że się jedzie w dwie osoby, a ten silnik jednak nie jest za mocny. No i dodatkowy plus, no to ma tutaj, nie wiem, jakieś uchwyty na jakieś rzeczy, ma duży bagol, jakby się coś chciało wziąć.
Ja ogólnie jako głównie pasażer tej Hondy, bo oprócz tego, co tutaj <laughs> widzieliście na filmie, to za dużo na niej nie jeździłam. Mogę powiedzieć, że dla pasażera no dużo, dużo wygodniej jednak jeździ się tym skuterkiem, który mieliśmy na samym początku. To był w ogóle najwygodniejszy dla mnie skuter. Jak on się nazywa?
Honda
Honda Scoopy, moim zdaniem najlepszy skuterek jak do tej pory, jeżeli chodzi o bycie pasażerem osoby, która prowadzi, ze względu na to, że po prostu po pierwsze można sobie schować coś do właśnie bagola, czy znaczy nie do bagola, tylko po prostu pod siedzenie. Druga rzecz, wygodnie się siedzi po prostu i jakoś lepiej są dopasowane te podnóżki do, do nóg i nie wiem, po prostu jakoś wygodniej mi się tam siedziało, tak się też nie garbiłam, a tutaj już po, no bo już troszkę zrobiliśmy tych kilometrów, wczoraj w jedną stronę półtorej godziny, później w drugą stronę półtorej godziny i jednak no już pod koniec moje plecy dawało sobie znać, że tak powiem.
Patrzcie, w ogóle mamy jeszcze pół baku.
O kurde.
Zrobiliśmy już, zrobiliśmy już sto kilometrów, więc yy, motorek jest naprawdę paliwooszczędny.
Jeśli chodzi o tą Hondę, którą wypożyczyliśmy, to wypożyczenie jej tutaj na Bali kosztowało osiemnaście dolarów za dzień, razem już z ubezpieczeniem, które kosztowało w sumie pięć dolarów za dzień. No i po prostu nie można było w ogóle bez tego ubezpieczenia wypożyczyć tej Hondy, więc chyba za, za te trzy dni nas to wyszło no niecałe tam sześćdziesiąt dolarów, powiedzmy, że pięćdziesiąt cztery dolary nas to wyszło za trzy dni, więc w sumie moim zdaniem się opłacało, bo mega fajnie się jeździło na takim Hondziaku tutaj. Ogólnie wrażenia w sumie były takie, jak się jeździ na normalnym Hondziaku, no nie, więc będąc tutaj tak naprawdę cały czas mamy do czynienia z jakimiś motorkami, ale ogólnie Hondę już oddaliśmy, w ogóle jesteśmy już w całkiem innym hotelu, także to już jest koniec dzisiejszego odcinka i dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba taka Honda, czy chcielibyście zobaczyć yy, tą prawdziwą Hondę sto pięćdziesiąt, która, która ma dużo więcej mocy i, i osobiście chciałabym bardzo nagrać taki odcinek z tego, więc jak uda mi się zdobyć gdzieś tą Hondę, to na pewno nagramy test takiego Hondziaka już naprawdę mocnego. A my się już z wami żegnamy i do zobaczenia w kolejnym odcinku.